Za chwilę usłyszą Państwo nowy odcinek gawędy historyczno-literackiej Zygmunta Nowakowskiego z Londynu. Przed mikrofonem autor.
Używamy wielu słów, których znaczenie dzisiejsze rozumie każdy z nas, choć nie każdy zdaje sobie sprawę, skąd się te słowa wzięły, jaka jest ich ojczyzna, jaki paszport i co znaczyły dawniej. Do takich słów należy na przykład poeta. Wyraz obcy, stary, który wyemigrował z Grecji przed wiekami, zwiedził cały świat, zadomowił się wszędzie i używany jest powszechnie. Tylko niewiele narodów ma dodatkowo własny wyraz na określenie poety, więc na przykład po niemiecku poeta to nie tylko der Poet, ale także der Dichter. Ale Anglicy mówią the poet, Francuzi il poet, Włosi il poeta i tak dalej, i tak dalej. Słowo to początkowo miało w swej ojczyźnie przed tysiącami lat nieco inne znaczenie. Pochodzi zaś od czasownika poiein, czyli robić. Tak jest, robić. Bardzo to dziwne, lecz prawdziwe. Poetes to ktoś taki, kto robi, więc robotnik, rzemieślnik, majster, mechanik. Taki jest przedawniony paszport i taka metryka, takie niegdyś znaczenie słowa poetes, którego ludzkość nie potrafiła zastąpić czymś innym, czymś bardziej odpowiednim. Ale mówimy o Słowackim. Ja nie jestem niczym innym jak moimi poezjami, pisał o sobie mając lat 23. On nie tylko jest poetą, ale całe jego życie, wszystek jego cel i sens istnienia zawiera się w poezji. Przez jego żyły płynie poezja. Słowacki żyje, karmi się, poi, oddycha poezją. Gdyby nie poezja, nie byłoby go w ogóle. Oczywiście poeta jest człowiekiem jak każdy inny człowiek. Ulega rozmaitym podnietom, wzruszeniom, bodźcom, pobudkom, wrażeniom, uczuciom, jak i my ulegamy im. Wszelako między poetą a nami, zjadaczami chleba, jest pewna zasadnicza różnica. Gdy przyjrzymy się bliżej tej różnicy, okaże się, że to nie różnica, ale głęboka, bezdenna przepaść. Jeśli ktoś z nas, pospolitych, zwykłych, szarych ludzi, dozna jakiejś podniety, reaguje rozmaicie, w zależności od siły i rodzaju tej podniety, więc w zależności od tego, czy ową podnietę stanowi jakiś list albo telefon, burza, kłótnia i zerwanie z kochanką. Albo czyjaś śmierć, krzywda własna czy nieszczęście bliźniego, wygrana lub częściej przegrana w karty, widok morza albo gór, zachód czy wschód słońca i tak dalej, i tak dalej.
Reakcją naszą jest albo gniew, albo śmiech, albo milczenie, albo smutek i gorzki płacz. Idziemy do kościoła pomodlić się, albo zamykamy się na wszystkie spusty w samotności, nie mogąc znieść widoku innych ludzi. Albo, to zdarza się bardzo często, walimy jak w dym do karczmy, do szynku, by utopić nasze zmartwienie w kieliszku, czy też oblać dobrą nowinę z przyjaciółmi. Kupujemy bukiet pięknych róż, albo próbujemy kupić truciznę. Poeta, będąc człowiekiem z krwi i kości, reaguje tak samo jak my, ale oprócz tego reaguje inaczej. On może także upije się, no nie Słowacki, który był abstynentem, albo uderzy pięścią w stół, zaklnie grubo i nieprzyzwoicie, rozpłacze się. To mu jednak nie wystarcza. Jeśli my, będąc podnieceni lub wzburzeni, powoli uspokajamy się, by wrócić do normalnego stanu, poeta nie pierwej ochłonie i nie pierwej odzyska spokój, nim nie stworzy wiersza, albo poematu, albo tragedii. On musi, bezwarunkowo musi wyładować się i dopiero to uspokaja go. Pozwala mu na jakiś czas stać się człowiekiem zwykłym, takim, jakimi nas Pan Bóg stworzył. Pamiętajmy ponadto, że przeciętny poeta jest 1000, a Słowacki milion razy bardziej pobudliwy niż my. Poeta tworzy zarys wiersza, czy nawet poematu, albo nawet tragedii w czasie niesłychanie krótkim, ale robi ten wiersz, ten poemat, tę tragedię w pocie czoła, w krwawym wysiłku, w natężeniu woli, w skupieniu, w zapamiętaniu, dobierając słów, szukając rymów, szlifując, doskonaląc i nigdy we własnym sumieniu poetyckim nie osiągając absolutnej doskonałości. Przepisuje, poprawia, zmienia rzecz na 10. stronę, a gdy jego utwór ukaże się w druku, poeta żaluje, że jeszcze tego czy tamtego nie dopatrzył, że coś przeoczył. Poezja słusznie wywodzi się od roboty, od pracy. Jedną z najsilniejszych podniet twórczych Słowackiego była utrata ojczyzny. Jest to zaś podnieta z gatunku tych, które trwają, które ustawicznie biją w serce i mózg powrotną falą, nie dając się odpędzić albo zagłuszyć. Ponadto Słowacki należy do tych poetów, którzy niezmiernie rzadko bywają ludźmi normalnymi. Wystrzeliwszy poemat czy tragedię, Słowacki ładuje się natychmiast nową podnietą, a powrót do stanu normalnego jest krótką, prawie niedostrzegalną przerwą. Słowacki dotyka ziemi zaledwie jedną stopą albo nawet jednym palcem. Jego stanem normalnym jest właśnie poezja. On wprawdzie je, śpi, rozmawia z ludźmi, podróżuje, czasem bawi się, gra w karty, tańczy, ale jego kontakt ze światem zewnętrznym jest powierzchowny.
Słowacki daje życiu i ludziom tylko jakąś minimalną cząstkę samego siebie, tylko jakiś drobny procent własnej duszy. Patrzy na ludzi, ale dostrzega coś innego. Odpowiada na pytania, jednakże słuchem jest gdzie indziej. Gdy Słowacki dotknie się jakiejkolwiek rzeczy, ta rzecz, dla nas martwa, pod jego dłonią zaczyna grać jak harfa. Gdy my przejdziemy obojętnie wobec jakiegoś drobnego zdarzenia, Słowacki przeżyje to samo zdarzenie głęboko i potrafi niemal z niczego wysnuć czarującą historię i opowie ją tak, że gdy czytamy, ogarnia nas dreszcz grozy lub smutku czy żalu, albo na odwrót, pochwyci nas fala śmiechu. Gdy przyłożymy sobie do ucha muszlę, ta muszla szumi. Ale dla Słowackiego każdy przedmiot, każdy widok, każde zdarzenie jest jak muszla, jak naczynie dziwnej dla nas niepojętej muzyki. On inaczej patrzy, inaczej słucha, inaczej czuje. Spróbujmy to jeszcze w inny sposób wyrazić. Gdy czytamy Słowackiego, trudno nam oprzeć się wrażeniu, że cały świat, że słońce i gwiazdy, i chmury, i morza, i kwiaty, że cała natura dla nas zamknięta ma w stosunku do niego jakieś niezwykłe zaufanie. Natura spowiada się przed Słowackim, albo nawet obnaża się przed nim, bo ona się go nie wstydzi. Natura żali się poecie, skarży się, płacze, podczas gdy dla nas jest zamknięta na siedem pieczęci. Dla Słowackiego barwa jest nie tylko barwą, ale także melodią. Co więcej, ona pachnie. Jeszcze mało, bo barwa dla Słowackiego jest jak gdyby czymś dotykalnym. I na odwrót, coś, co u nas, ludzi przeciętnych, podpada wyłącznie zmysłowi dotyku, u Słowackiego atakuje inne zmysły, wyrażając się melodią albo kolorem. Poeta ujmuje wszystko w słowa, ale słowa są u niego żywe, barwne i pachnące. Któż by, nie zajrzawszy w krainy ducha, wiedział, co to znaczy, że jednych słów jest kolor w oczach krwawszy, inne jakoby stęcz wite przez tkaczy, a drugie całą woń swoją wylawszy, gdy przyjdą na ton wieszczowi w rozpaczy, to w długą rymu wkładną się kolumnę, bezwładne, ciche, jako trupy w trumnę. Od niepamiętnych czasów człowiek zadaje sobie pytanie, czem właściwie jest poezja? I nie może znaleźć, nie znajdzie nigdy takiej odpowiedzi, która by go zadowoliła.
Definicja poezji w ogóle wymyka się nam z rąk. I tak samo na próżno usiłowalibyśmy określić, zamknąć w jakąś formułę, zawrzeć w kilku zdaniach czy w wielu grubych tomach istotę piękna poezji Słowackiego. Najbliżsi będziemy prawdy, jeśli uświadomimy sobie, że jest to piękno innego patrzenia, innego słuchania, innego ujmowania rzeczywistości. U Słowackiego księżyc szeleści złotem. Gdy na zimno, na trzeźwo przyjrzymy się temu zdaniu, budzi się w nas jakby protest. Księżyc nie szeleści, księżyc świeci, ale nie wydaje żadnego dźwięku. Co więcej, ten księżyc u Słowackiego idzie po fali. Znowuż chcemy powiedzieć, że księżyc idzie po niebie, ale nie po fali. Jednakże właśnie to, że u poety księżyc idzie po fali, że szeleści złotem, właśnie ten czarujący nonsens, nie trafiając nam do trzeźwego rozsądku, uderza w jakąś inną strunę, ukrytą w nas samych. Jesteśmy pod nieprzepartym urokiem skojarzenia tak nielogicznego i tak pięknego zarazem. Na chybił trafił. Otwieram jeden z najpiękniejszych poematów Słowackiego, mianowicie Podróż na Wschód. Nie wybierałem, nie szukałem wcale. Książka otwarła się sama w tym właśnie miejscu, które przedstawia noc i świt. Właściwie zwyczajna noc, jedna z tysiąca, z miliona nocy, bez burzy, bez huraganu, bez żadnych niezwykłych wydarzeń czy zjawisk. Poeta z pokładu statku patrzy w niebo i obserwuje gwiazdy, zwracając uwagę na konstelację Oriona, zwaną także Lutnią. My widzimy ten gwiazdozbiór, tę lutnię, podczas gdy Słowacki słyszy ją. Patrz w błękity, oto gwiazd siedem, wszystkie w kształcie lutni, wychodzą z fali tam, gdzie zorzy świty mają zabłysnąć. Lutnio ogniem sina, na tobie dzwoni północna godzina. Z kolei, usłyszawszy dźwięk tych gwiazd zwanych lutnią, poeta widzi je w ruchu. Dla jego oka układają się w jakiś dziwny, fantastyczny obraz. Oto nad lutnią lśni gwiazda promienna. Dowiąż gwiazd 10 ogniowi złotemu okiem myślą, a z niebios wyleci koń, który parska gwiazdami świeci. Zwyczajna, cicha noc na morzu, niebo roziskrzone gwiazdami, a poeta nagle widzi te gwiazdy w ruchu, w galopie. Widzi konia, który parska gwiazdami. Prześliczne. Słowacki czyta w gwiazdach, doczytując się tego, czego zwykły śmiertelnik nie dostrzeże. Ot, patrzmy na gwiaździstego konia.
Gdy go raz oko z błękitów wyczyta, już go nie straci i myślą nie zmarze. Na strunach lutni położył kopyta, w nozdrzach, jak w rumu zapalonej czarze, płomyk wytryska wielki, błękitnawy, czasem jak w nozdrzach arabskiego krwawy. W tem szaleństwie rozpętanej wyobraźni jest jakaś swoista logika i jakaś konsekwencja. Obraz konia, rzucony w poprzedniej zwrotce, rozwija się teraz, wzbogaca, rośnie jak bańka mydlana, jak bańka mydlana pęka, ustępując drugiej. Noc się przesila i oto za tymi gwiazdami wychodzi Diana, z gwiazd najświetniejsza, a najmilsza oku, gdy ją obleje światłem zorza ranna. Kiedy w różanym, topniejąc obłoku, z błękitnej razem staje się zielona jak listek, potem czerwieniejąc kona. Sekret piękna poezji Słowackiego niepokoił już współczesnych, z których na przykład Zygmunt Krasiński spróbował zgłębić tę tajemnicę, mówiąc, że Słowacki jest zarówno malarzem, jak muzykiem. Pisze Krasiński, że Słowacki nie urodził się rzeźbiarzem, jak Mickiewicz, lecz muzykiem, w którego muzyce płyną farby Correggia i Rafaela, niesione Beethovena tonami. <laughs> Oczywiście to tylko próba rozwiązania zagadki, lecz próba taka, że jesteśmy pod jej urokiem, czytając właśnie ten opis świetnej gwiazdy, która kąpie się w różanym obłoku, potem z błękitnej staje się zielona jak listek, potem czerwieniejąc kona. Czy w tem jest więcej muzyki, czy barwy? Jakże to zmierzyć? Jak zważyć? Ale stary gadula, zagadałem się i już mi czas skończyć na dzisiaj. Za tydzień wrócimy jeszcze do tej gwiazdy, do lutni. Odmeldowuję się posłusznie.
Usłyszeli Państwo gawędę historyczno-literacką Zygmunta Nowakowskiego. Ciąg dalszy w przyszłą niedzielę o tej samej porze. Mówi rozgłośnia Polska, Radia Wolna Europa.